Witamy bardzo serdecznie w kwietniowej odsłonie naszego cyklu Wydarzenie Miesiąca. Nikt z ucztujących przy obficie zastawionych stołach nie przypuszczał, że dla prawie tysiąca pięciuset spośród nich będzie to ostatni posiłek. Kolacja trwała około pięciu godzin i składała się z trzynastu dań, wśród których znalazły się między innymi foie gras, szampan, szparagi, rukiew wodna, woda różana oraz sorbet miętowy. Po nich, kończąc miłe rozmowy, udali się na spoczynek. Czternasty dzień kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku dobiegł końca. Pasażerom jednak nie dane było spokojnie doczekać poranka. O godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści ich okręt zderzył się z górą lodową i zaczął tonąć. Od tej chwili Titanic stał się legendą. Wśród trzeźwych opinii z tamtych czasów wyróżnić można osąd Josepha Conrada, doskonałego znawcy morza i jego tajemnic, który napisał: Pierwszą refleksją, jaka nasuwa się po przeczytaniu sprawozdań z przebiegu wypadku, jest ta, że ten nieszczęśliwy okręt wyminąłby pewnie przeszkodę, gdyby był krótszy o paręset stóp. Ale wówczas nie starczyłoby na nim miejsca na basen kąpielowy ani na kawiarnię urządzoną po francusku. Nie pocieszają mnie fałszywe, dokładnie opisane tra-, tra-, teatralne aspekty tego wydarzenia, które nie jest dramatem, ani melodramatem, ani tragedią, ale pokazem aroganckiego szaleństwa. Tak wygląda prawda. Prawda bez sentymentalizmu, bez romantycznych szat, w które prasa drapuje to najzupełniej niepotrzebne nieszczęście. Rzeczową analizę katastrofy mamy w książce Dziewicza podróż Titanic. Jednak wśród komentujących nie zabrakło romantyków, może nawet przeważali. Już niespełna miesiąc po tragedii powstał pierwszy film na jej temat. Z czasem powstały piosenki. Kto ich nie zna? Oto przejmująca muzyka utworu Terra Titanic Petera Schillinga, coś trzeszczy w tle, coś się rozłamuje, idzie na dno. Czy nasze swojskie Zostawcie Titanica Lady Pank albo niezapomniana Celine Dion w kompozycji Hornera. Pasażerowie i załoga statku co jakiś czas powracają. O kolejnym filmie przeczytać możemy artykuł w miesięczniku Kino. W nowej kompozycji możemy przeczytać artykuł w czasopiśmie Poezja w oryginalnej interpretacji. Również w scenariuszach zajęć mamy taki w życiu szkoły i właśnie w tym wymiarze R M S Titanic był, jest niezatapialny. Wszystkie wymienione dzisiaj pozycje są dostępne w naszej bibliotece. Zapraszamy Was po nie i dziękujemy za dzisiaj i zapraszamy za miesiąc na kolejną odsłonę naszego cyklu. Do zobaczenia!